A bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Dzień dobry. To już ostatni odcinek serii refleksji na temat interpretowania Pisma Świętego. Mam nadzieję, że ten cykl powstały bardzo spontanicznie, w domowych warunkach, na początku pandemii koronawirusa, podczas odbywania dobrowolnej kwarantanny, okazał się pożyteczną refleksją nad Słowem Bożym i sposobami jego lepszego odczytania. Dzisiaj rozpocząłem od tekstu z listu apostoła Jakuba, zachęcającego do praktycznego życia zgodnego ze Słowem Bożym. Te wszystkie znane nam już bardzo dobre, ważne i biblijne metody interpretacji Pisma Świętego są niesłychanie istotne, ale mogą okazać się nieprzydatne, gdy będziemy tylko teoretykami i nie zdecydujemy się żyć Słowem Bożym. Chyba najczęściej cytowanym tekstem podczas tej serii była wypowiedź Pana Jezusa z Ewangelii Jana piątego rozdziału wiersza trzydziestego dziewiątego, adresowana do współczesnych teologów, którzy znali te wszystkie szkoły interpretacyjne i dodatkowo studiowali pisma w swoim oryginalnym języku. Pan Jezus powiedział do nich: badacie pisma, bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny, a one składają świadectwo o mnie. Inny znany tekst to słowa Pana Jezusa: beze mnie nic uczynić nie możecie. Nie możecie więc również bez Chrystusa, bez Jego Ducha Świętego zrozumieć Pisma Świętego. Ja osobiście doświadczyłem tego w swoim życiu. Właściwie moje życie do mniej więcej dziewiętnastego, dwudziestego roku życia było życiem bez Pisma Świętego. Nie znałem go. Nie widziałem nawet, jak wygląda. Można powiedzieć, że chociaż byłem wychowany w tradycyjnej polskiej rodzinie, to chyba byłem agnostykiem. Ale przyszedł taki moment, kiedy ktoś dał mi Pismo Święte do ręki i zacząłem je czytać. I zainteresowałem się nim. Od razu zauważyłem, że jest to jakaś dziwna, zupełnie inna księga, zawierająca zupełnie inne rzeczy w porównaniu z tym, co do tej pory przeczytałem. Wciągnęło mnie czytanie Pisma Świętego. Zacząłem je poznawać, ale właśnie było to bardzo takie intelektualne poznanie.
Po roku, półtora roku studiowania Pisma Świętego mogłem powiedzieć, że znam je całkiem dobrze. Miałem sporą wiedzę, zwłaszcza w porównaniu z innymi ludźmi, z którymi dyskutowałem na temat Pisma Świętego. Ale właśnie to było tylko intelektualne poznanie. Moje życie właściwie było dalej takie samo. I pewnie byłoby tak do dzisiaj, gdyby nie pojawiły się konkretne doświadczenia. Doświadczenia z Bogiem. Z perspektywy czasu oczywiście mogę powiedzieć, że były inspirowane przez Boga, no bo na początku nie zdawałem sobie kompletnie z tego sprawy. Zmarł mój ojciec, rozchorowała się mama, która znalazła się w szpitalu, ponieważ jestem jedynakiem. Więc przeżywałem taki moment, kiedy wchodziłem do pustego domu, gdzie nie było nikogo. Zaczynałem czuć, że nie za bardzo jestem zadowolony ze swojego życia. Był to okres wybuchu stanu wojennego i tuż po stanie wojennym, kiedy taki mój cały ideologiczny świat załamał się. Byłem bardzo zaangażowany wtedy w tamte sprawy, działałem dosyć mocno i nagle to wszystko się zawaliło. Doszły problemy osobiste, doszło niezadowolenie z życia, z kolejnej imprezy, z kolejnej wypitej butelki alkoholu. I przyszedł taki moment, kiedy pewnego wieczoru przyszedłem do pustego mieszkania i tak bardzo byłem niezadowolony z siebie. I po raz pierwszy zdałem sobie sprawę z tego, że ja, chociaż czytam Pismo Święte od prawie dwóch lat, zupełnie nie modlę się. Nie mam relacji z Bogiem, nie mam kontaktu z Bogiem. Chociaż chodziłem od kościoła do kościoła, chociaż brałem udział w różnych wspólnotach, w różnych nabożeństwach, moje życie było zupełnie inne. Z perspektywy czasu dochodziło nawet do zabawnych sytuacji, kiedy potrafiłem przyjść na nabożeństwo i w reklamówce, bo wtedy nosiło się takie plastikowe reklamówki, torby, miałem Pismo Święte, bo przyszedłem na nabożeństwo i w tej samej siatce pół litra alkoholu, ponieważ zaraz po nabożeństwie byłem umówiony na, na imprezę.
I wtedy podczas tej modlitwy zacząłem rozmawiać z Bogiem. Powiedziałem: Panie Boże, Ty widzisz, jaki jestem. Ty widzisz, że ja nawet nie umiem się modlić. Ty znasz mój stan. Pamiętam takie zdanie: Ty widzisz, że ja nawet tych głupich papierosów nie jestem w stanie rzucić. Nie potrafię się ich pozbyć. Wiele rzeczy wtedy powiedziałem Panu Bogu. I po tej modlitwie po prostu położyłem się spać. Gdy obudziłem się następnego ranka, chyba nie pamiętałem już o tej modlitwie. Sięgnąłem po paczkę papierosów, wyciągnąłem klubowego, włożyłem go do ust, zapaliłem zapałkę, chcąc zaciągnąć się i wtedy poczułem coś niesamowitego, coś zupełnie nowego. Coś, co sprawiało mi przyjemność, zaczęło mnie obrzydzać, zrobiło mi się niedobrze. Chyba przypomniałem sobie wtedy o tej modlitwie, z- zmiąłem tę paczkę, wyrzuciłem do kosza i do dzisiaj nie zapaliłem ani jednego papierosa. To było coś niesamowitego. Wszystkie rzeczy, których się wstydziłem, wszystkie rzeczy, których chciałem się pozbyć, a nie dawałem rady, odeszły. Zacząłem żyć zgodnie z tym, co już wiedziałem wcześniej, co poznałem intelektualnie. Apostoł Paweł podał kolejną taką bardzo duchową zasadę w swoim liście, że człowiek zmysłowy nie jest w stanie przyjąć duchowych spraw, bo sprawy ducha należy duchowo rozsądzać. Nie byłbym w stanie pojąć znaczenia świętowania dnia siódmego, pomimo mojego intelektualnego i teologicznego zrozumienia, że jest to sobota, gdybym nie zaczął praktykować biblijnych wskazówek, jak spędzać ten dzień. Nie byłbym w stanie pojąć prawdy o oddawaniu Bogu dziesiątej części swoich dochodów, gdybym nie zaczął tego praktykować. I co więcej, doświadczać Bożego błogosławieństwa płynącego z tego faktu. Niemożliwe jest mówić o Bożej miłości, jeśli nie doświadcza się jej na co dzień, nie dzieli się nią z innymi i wzajemnie nie odbiera od osób, którymi kieruje ten sam Duch Chrystusowy. Nie pojąłbym nigdy i nie doświadczył mocy modlitwy, gdybym jej nie praktykował.
Tak, moi drodzy słuchacze. Samo czytanie i poznawanie nawet najświętszego tekstu nie jest wystarczające, choć bez niego też niemożliwe jest poznanie woli Bożej. Doświadczyłem tego i ciągle doświadczam w swoim życiu. Zgodnie ze słowami powtórzonego prawa, czwarty rozdział, wiersz czwarty, wy zaś, którzy przylgnęliście do Pana waszego Boga, wszyscy do dzisiaj żyjecie. Żyjmy Słowem Bożym. Rozkoszujmy się Panem. Doświadczajmy Jego obecności w naszym życiu każdego dnia. Naprawdę warto.